Ja tu zostaję, to nie dla mnie.
Ja tu zostaję zaśpiewał na początek koncertu w Radomiu Łukasz Zagrobelny, polski wokalista aktualnie związany z Teatrem Roma. Koncert wrocławianina był ostatnim zorganizowanym przez Amfiteatr w ramach cyklu Spotkajmy się na Żeromskiego. Tego dnia spotkać się na Żeromskiego chciało wielu mieszkańców. Muzyczne spotkania wpisały się już w letni kalendarz imprez organizowanych w Radomiu i zyskały sympatię mieszkańców.
Życie w Radomiu się ożywiło w ostatnich latach chyba dwóch, trzech. I naprawdę spoko. Dużo ludzi z Radomia tutaj przychodzi. Można spotkać znajomych i ogólnie jest spoko.
Jak ktoś zostaje na wakacje w domu, to w niedzielę czy w sobotę, bo może tu przyjść i poglądać, co się dzieje. Są fajni artyści, można się pobawić w sumie i tyle. Mile spędzić czas po prostu.
No, uważam, że miło można spędzić czas. No, oczywiście, jeżeli jest pogoda, także kulturalnie posłuchać, pospacerować, zobaczyć. Ja akurat dawno nie byłam w centrum tutaj, więc sobie pospacerowaliśmy. Także bardzo, bardzo, bardzo.
Łukasz Zagrobelny zaśpiewał utwory znane i mniej znane. Ten koncert był dziewiątym zorganizowanym w ramach tegorocznych spotkań na Żeromskiego. Przez całe wakacje w każdą niedzielę o godzinie 19 na Żeromskiego zbierali się wielbiciele różnych gatunków muzycznych, bo każdy koncert był inny. Na zakończenie był zatem pop. Było również wspomnienie o Beatlesach, także country, a nawet operetka.